Nie, nie było, nie było łez. Um, oczywiście jest nam przykro. Było blisko, i... ale łez nie było.
No właśnie, co ja czuję, ja po takim meczu naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co czuję. Ogromne emocje, to co się działo na tym meczu, to jest po prostu coś niesamowitego. Walka, jakiej naprawdę dawno nie miałam, ogromna walka, ogromne, ogromne serce zostawiłyśmy na, na boisku. No i, i naprawdę ciężko powiedzieć, jak wielkie te emocje są, one są no nie do opisania, ogromne są.
Ciężkiego spotkania się spodziewaliśmy, nie będę ukrywał, dlatego że nie może, musimy odejść od przywiązywania wagi do szyldów sprzed sezonów. Legionowo to naprawdę jest bardzo ciekawy zespół w tym roku i pokazują tak naprawdę w każdym meczu, że jest to drużyna bardzo waleczna, bardzo nieprzewidywalna, o czym przekonało się u nich na hali chociażby Chemik Police, gdzie już przegrywał dwa do zera. I jadąc tutaj wiedzieliśmy, że to będzie dla nas bardzo trudny mecz. No i taki był. No był to mecz walki nierówny, nierówny z naszej strony, ale chyba z obu stron, dlatego że pierwszy set wygrany dość e, łatwo i pod kontrolą. Natomiast później e, daliśmy, wyciągnęliśmy rękę do zespołu z Legionowa i, i odpuściliśmy tą naszą agresję w każdym elemencie i ten mecz się rozwinął, a wiemy, że w siatkówce, w ogóle w sporcie jest tak, że jeżeli podaje się przeciwnikowi palec, to będzie chciał urwać całą rękę i no prawie tak się skończyło.
Ja myślę, że dziewczyny z Legionowa mają dosyć ciężką, ciekawą zagrywkę. One mogą zagrać do pierwszej strefy, do piątej, gdzie chcą, kontrolują rękę, więc uważam, że, że ich zagrywka jest ogromnym atutem. No i przede wszystkim atak. Bardzo ciężko nam było zatrzymać dziewczyny na siatce blokiem. Jak nie udało się blokiem, ciężko było też w obronie coś wywalczyć, także mówię, moim zdaniem, jeżeli chodzi o takie elementy siatkarskie, to przede wszystkim zagrywka i bardzo, bardzo ciekawy atak.
Postawa naszej e, drużyny pozwala nam być optymistycznym i patrzeć w przyszłość, bo dopiero to jest e, pierwszy miesiąc, miesiąc naszej gry. I ja wierzę w to, że tak naprawdę listopad, grudzień to będzie nasza, znaczy oczywiście później listopad, grudzień będzie nasza najwyższa forma. E, I wierzę, że w tych miesiącach będziemy grały jeszcze lepiej. E, Później jeszcze przepracujemy, będzie miesiąc od, e, wolny od meczów i będzie jeszcze lepiej.
Jeżeli chodzi o e, nagrody i tak dalej, dla, dla nas wydaje mi się, no ja mam taką filozofię, ale wiem, że trener Stefan też, że dla nas zespół jest M V P, bo nam zależy na tym, żebyśmy grali jako zespół przede wszystkim. Natomiast Jelena gra kapitalnie, Jelena jest bardzo inteligentną siatkarką, my na nią mówimy pani profesor, bo jest panią profesor taką siatkarską, to jest dziewczyna, która ma świetny przegląd, w ogóle rozumienie siatkówki i to jest też dziewczyna, która mi się wydaje, że w przyszłości może być świetną trenerką, dlatego że naprawdę jeżeli chodzi o taktykę, rozumienie tej, tej dyscypliny, jak mało kto tak naprawdę można z nią rozmawiać i No i zagrała wspaniale i z tego się cieszymy, że jest z nami w zespole, a nie w przeciwnych.
Liczę na to, że będzie jeszcze lepiej, tak na dobrą sprawę. I miałam, nie, przy, nie przyznam, że miałam troszeczkę stresa, że ten mecz troszkę inaczej się ułoży, kiedy nas dziewczyny dogoniły w czwartym secie, miałyśmy dużą przewagę i ją niestety straciłyśmy, więc się troszeczkę nerwów wkradło. Tiebreak to wiadomo, zawsze może być w jedną lub w drugą stronę. Skończył się takim wynikiem, jakim się skończył, więc naprawdę bardzo się cieszę, że, że to te, te dwa punkty idą do nas, do Rzeszowa.
A ja też jestem zachwycona Olgą Strancali, Żu- e, wszystkimi, e, Juliet, Julie, naszym rozgrywają, wszystkie tak naprawdę są bardzo dobre. E, trener jest wspaniały, więc e, wszystko pracujemy dobrze. Tak, myślę, że pracujemy dobrze i wszystko co dobre jest przed nami.